Baczność! Pododdziały, spocznij!
Dzisiaj w Buskim Parku Zdrojowym odbyły się powiatowe uroczystości obchodów Święta Policji. W uroczystościach wzięli udział zaproszeni goście, samorządowcy, przedstawiciele służb mundurowych oraz inne zaprzyjaźnione służby. osiemnastu policjantów z rąk pierwszego zastępcy komendanta wojewódzkiego Policji w Kielcach, inspektora Tomasza Jarosza, odebrało akty mianowania na wyższe stopnie policyjne. Po zakończeniu części oficjalnej odbył się piknik rodzinny.
Szanowni Państwo, Dzień Święta Policji to dzień szczególny dla każdego policjanta. Dla tego policjanta, który jest w służbie, ale tak jak widzimy tutaj z nami kolegów, emerytów, których serdecznie witam, którzy swoją obecnością zaszczycili nas. Szanowni Państwo, w Waszej obecności na ręce policjantów awansowanych na wyższe stopnie oraz tych, których tutaj nie ma, bo pełnią służbę na terenie powiatu buskiego, chciałbym w imieniu kierownictwa Polskiej Policji oraz komendanta wojewódzkiego Policji w Kielcach, pana inspektora Zbigniewa Nowaka, złożyć serdeczne podziękowania. Podziękowania za te codzienne służby wszystkich pionów, wszystkich komórek oraz pracowników cywilnych Buskiej Komendy Powiatowej, bo to oni tymi codziennymi służbami dbają o bezpieczeństwo mieszkańców oraz gości powiatu buskiego. Za to serdecznie dziękuję. Dziękuję rodzinom policjantów za wsparcie, za wyrozumiałość i za ciepłe słowo każdego dnia kierowane do policjantek i policjantów.